Korneliusz, przywitaj się. Hej, witajcie na kanale Świat Świnki Morskiej. Dzisiaj wam opowiem, co moja świnka je i to jest takie rozpoczęcie kanału, więc zapraszam do oglądania. I po pierwsze, moja świnka je trawę, je karmę z owocami je śliwki, można dawać śliwki śwince morskiej. Daję też jej gruszki, nie daję, ale daję jabłko. Daję marchewkę, daję pietruszkę i daję karmę też. Ja kupuję różne karmy, zależy gdzie jestem, w jakim sklepie są różne karmy. I tak, i w dzisiejszym odcinku wam pokażę moją świnkę i powiem wam o niej. Film będzie trwał tylko 4 minuty. Dobrze, już wam opowiedziałem, co moja świnka je, a jeszcze powiem, czy moja świnka ma dietę. Tak, moja świnka ma dietę, ona teraz nie je dużo. Je teraz tylko marchewkę nieraz, karmę dam troszeczkę, tylko dodam pietruszki też trochę mojej śwince. I zaczynamy. Dobrze. Ja mam powiedzieć. Moja świnka morska to jest rasa rozetka. I ten. Rozetka i chłopiec ma 5 miesięcy. Miała być to dziewczynka, ale pani zoologicznego nie wiedziała, czy to chłopiec, czy dziewczynka, i mam chłopczyka. A taki dzikus, że masakra. Dobrze, to więc chyba było tyle w tym odcinku. Zapraszam was do subskrypcji tam na dole. Jak macie czerwony przycisk, to zapraszam na naciśnięcie z dzwoneczkiem, żeby nic was nie minęło, i łapkę w górę do tego pana. I ten. Aha, miałem wam jeszcze powiedzieć, ile moja świnka ma klatkę. Moja świnka ma klatkę chyba metr na 50. Długość metra 50 szeroko, czego. Tak mi się wydaje. I ma domek, ma kulę. A w ogóle to ja wam nie będę mówił, bo ja nagram taki room, takie przedstawienie mojej klatki świnki morskiej. Moja świnka się wam przedstawi swoją klatkę. Więc to by było dzisiaj na wszystko i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie!